Juliusz Sabak, witam Państwa w skanerze Defence dwadzieścia cztery. A moim gościem jest dzisiaj generał broni rezerwy, doktor Bogusław Samol, dyrektor Instytutu Strategii Wojskowej Akademii Sztuki Wojennej. Dzień dobry panu.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
No i od razu przejdziemy, myślę, do, do tego, co nas w tej całej historii interesuje, czyli do sytuacji bieżącej. Mamy konflikt na Ukrainie, a to jest doskonała szkoła, szkoła też dla nas i istotna lekcja.
Zapewne tak. Panie redaktorze, szanowni państwo, od trzech tygodni jesteśmy obserwatorami wielkich zmagań wojennych, wielkich zmagań, wielkich działań wojennych prowadzonych przez siły zbrojne Federacji Rosyjskiej wobec sił zbrojnych Ukrainy. Rosjanie rozpoczęli działania zbrojne prawdopodobnie chcąc zrealizować jak najszybciej cel polityczny, którego było przeznaczeniem było opanowanie jak najszybsze Kijowa, a z tym miały być konsekwencje polityczne, mianowicie obsadzenie nowego rządu, a następnie w przyszłości, w ciągu kilku tygodni, może miesięcy, po zajęciu całego terytorium Ukrainy przez wojska rosyjskie, przeprowadzenie wyborów, no i wybranie prorosyjskich władz na terenie Ukrainy, po to, aby sobie podporządkować Ukrainę. Można tak przypuszczać, jaki cel polityczny był, yy, dlatego że prezydent Federacji Rosyjskiej w swoich wystąpieniach publicznych, a szczególnie to było pierwsze, ostatnie wystąpienie przed rozpoczęciem inwazji, powiedział o tym, że Kijów jest matką miast rosyjskich, a terytorium Ukrainy kolebką państwa rosyjskiego. To jest i ideologia, ale też stąd można wysnuć, że wynikał z tego cel polityczny. Jeżeli rozpatrujemy strategię wojskową, w moim przekonaniu była starannie przygotowana przez Naczelne Dowództwo Sił Zbrojnych Federacji Rosyjskiej, biorąc pod uwagę, że wykorzystywali swoją przewagę ilościową, prawda? Tak jak media podawały, a to było potwierdzane przez też media amerykańskie, ilość związków operacyjnych, która została zgromadzona wzdłuż granic. Oczywiście tutaj miałem wątpliwości i mam nadal co do liczebności wojsk rosyjskich, gdzie liczebność była przedstawiona na poziomie około stu pięćdziesięciu tysięcy. Ja w to nie dowierzam, dlatego że patrząc na terytorium i długość granic Ukrainy, potrzeba kilkusettysięczną armię, ażeby takie zadania zrealizować, zwłaszcza że Putin domniemał czy przypuszczał, że terytorium Ukrainy zostanie zajęte w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin, a więc do tego potrzeba dużych zgrupowań. I takie zgrupowania się pokazały na początku wojny, gdzie wojna rozpoczęła się dwudziestego czwartego, jak pamiętamy. I uderzenie od razu poszło w kierunku Kijowa, z kierunku północnego, a następnie z kierunku Suma, więc wschodniego, po to, żeby okrążyć, ewentualnie w rezultacie zdobyć Kijów. To się nie udało. Jesteśmy w trzecim tygodniu działań wojennych między tymi dwoma państwami. Na szczęście Kijów nie jest zamknięty przez wojska rosyjskie, szczególnie tutaj z kierunku zachodniego i południowego. Można powiedzieć, że jeżeli chodzi o sytuację strategiczną, ona się w pewnym sensie ustabilizowała. Jeżeli chodzi o północ, tutaj na wschodzie, a więc tutaj na kierunku Republiki tej samozwańczej Ługańskiej, Donieckiej, nie są wielkie postępy rosyjskie, a więc tutaj Rosjanie nie mogą wykonać tego uderzenia w tym kierunku skutecznego w, w kierunku no, centrum Ukrainy, tutaj do, dojść do Dniepru, ze względu na to, że Ukraińcy się przez te osiem lat przygotowali. Jest tam doskonale rozbudowana obrona pod względem inżynieryjnym. No i Ukraińcy korzystają z przywileju znajomości tego terenu.
No tak, ale też nie udało się ich obejść.
No też ich się nie dało odejść, ale ni- niestety tutaj jest trochę zagrożenie, kiedy idzie uderzenie, no zostało czasowo zatrzymane z kierunku Krymu w kierunku Mariupola. Hmm. Wiemy, że Mariupol jest w tej chwili okrążony przez Rosjan i tutaj prowadzą działania nad Rosjanie, aby połączyć się z wojskami separatystów tutaj na wysokości do Doniecka i po trochu im się to udaje. Natomiast jeżeli analizujemy sytuację jeszcze na południu, tutaj z kierunku Krymu, a teraz w kierunku zachodnim, a więc na Odessie, to Rosjanie nie mają dużych osiągnięć. No jest to też spowodowane tym, że desant miał niepowodzenie, jeśli mówimy o rosyjskim desancie morskim, ze względu warunków pogodowych, to dało czas mieszkańcom Odessy, ale siłom ukraińskim na przygotowanie obrony. No ale sądzę, że Rosjanie, wykonując uderzenie w kierunku Chersonia i dalej w kierunku północno-zachodnim, będą starali się obejść to miasto i ono samo, samo przejście będzie okrążone i z czasem może być poddane. To jest kwestia tylko kilku miesięcy, jeżeli oczywiście ta ofensywa rosyjska będzie miała powodzenie. Ale co należy w tym zauważyć? Czemu nastąpiła stagnacja, na, szczególnie na wszystkich praktycznie kierunkach, szczególnie na bardziej nas interesującym, a więc Kijowa. Ukraińcy postawili wysoką poprzeczkę Rosjanom. Przede wszystkim walczą terenem, następnie mają dobry system dowodzenia. Znam ten system dlatego, że przez półtora roku byłem doradcą natowskim w Sztabie Generalnym Ukrainy i znam system dowodzenia. Mają bardzo spłaszczony, nie ma tam pośrednich dowództw, jakichś dowództw komponentów, po prostu jest poziom strategiczny wyraźnie zaznaczony, operacyjny i taktyczny. Natomiast Rosjanie też mają system spłaszczony, a mają system dywizyjny i okazuje się, jak w wielu opinii, te ba- że batalionowe grupy bojowe nie zdają egzaminu. Uważam, że to nie ten, to nie, nie, nie ten kierunek, jakim powinniśmy dążyć w ocenie, dlatego że Rosjanie popełnili błąd, rozpoczynając operację o tej porze roku. Tam jest mała drożnia dróg, w związku z tym kolumny pancerne zmechanizowane wykorzystują drogi do swojego ruchu, a to powoduje kanalizację jednostek pancernych zmechanizowanych i jednocześnie umożliwia Ukraińcom dokonywanie manewrów i na tych odcinkach czy miejscach kanalizujących Grupować swoje siły i zadawać straty. Ponadto też, jak widzimy na przykładzie Sum i tej Czernichowa, że na tyłach rosyjskich pozostają jednostki ukraińskie, czy pododdziały, nie znamy tutaj skali, które no, przechodzą do walki trochę w sposób nieregularny, wykorzystują broń przeciwpancerną, przede wszystkim przenośne systemy przeciwpancerne, tak jak Javeliny amerykańskie czy angielskie Lawy, jeszcze inne systemy prawdopodobnie też mają spod, jeszcze system postradziecki, ten system uzbrojenia z okresu radzieckiego. I to doskonale wykorzystuje, a więc teren, umiejętność wykorzystania sprzętów i, w, i dobra taktyka. Ale pytanie, co dalej? Rosjanie w tej chwili jakby nie mają inicjatywy. Natarcie ich zostało zatrzymane, ale też widzimy, że kilka dni temu władze polityczne Federacji Rosyjskiej i dowództwo naczelne postanowiło dokonać wymiany. No, słyszy się o ośmiu generałów. Też wiemy o tym, że trzech generałów zostało zabitych. Są to generałowie na pewno z poziomu co najmniej dywizji, a na pewno z poziomu armii. Jeżeli ci generałowie będą zamieniani przez nowych, a tych jeszcze jest mnóstwo w Rosji, to znaczy, że będą też za tymi generałami szli nowi oficerowie do, na stanowiska dowodzenia armii, dywizji, a może nawet i brygad. I rozpocznie się prawdopodobnie, a może już trwa, proces planowania jakby zmian działania wojsk rosyjskich.
I tu spodziewa się pan jakichś zdecydowanych zmian?
I teraz pytanie, czy, czy Rosjanie, a mówię często o tym w swoich wystąpieniach, czy Rosjanie mają dość siły, potencjału ekonomicznego i militarnego, ażeby zaangażować na przykład odwody strategiczne, bo tak jak podaje strona amerykańska, Rosjanie tego obecnego zgrupowania inwazyjnego wykorzystali odwody tego zgrupowania.
No właśnie.
W związku z tym należy się liczyć, że prawdopodobnie następuje w jakiś sposób czy mobilizacja, czy tworzenie nowych jednostek, a może przegrupowanie jednostek w głębi. To jest ważne pytanie, bo jeżeli mówimy o siłach rosyjskich, potencjale, jest to jeszcze zagrożenie, a my wszystkiego nie wiemy. Teraz przejdźmy i ocenimy, postarajmy się ocenić stronę ukraińską. Jest pytanie, czy tej bohaterskiej obronie, czy strona ukraińska, więc Siły Zbrojne Ukrainy posiadają odwody na poziomie operacyjnym i taktycznym. Widzimy, że po trzech, czterech dniach była taka, były próby kontrataków z kierunku Żytomierza na Kijów celem go odblokowania, niedopuszczenia do okrążenia. To się w sumie udało, ale widzimy, że Bucze, yy, następna miejscowość to jest Irpin, przechodzą z rąk do rąk, te miasteczka są bardzo zniszczone. No nie są małe miasteczka, bo to liczą w granicach czterdziestu do pięćdziesięciu tysięcy mieszkańców. To są ważne punkty yy, terenowe z punktu widzenia komunikacji, a więc drogi, węzły kolejowe, węzły drogowe, które umożliwiają transport zaopatrzenia za, za, za zachodu, na, z kierunku naszych państw i do Kijowa. To jest bardzo ważna, ważna przestrzeń dla Ukraińców, ale również też i, i dla, i dla Rosjan. I teraz pytanie, <clears throat> Czy Rosjanie będą w stanie rozpocząć kontynuowanie tej operacji? Bo nie sądzę, że cel polityczny się zmieni, a więc krótko mówiąc, jak najszybsze, no już teraz możemy, nie możemy mówić o najszybszym zajęciu Kijowa, ale opanowanie Kijowa po to, żeby tam ustanowić władzę polityczną, mhm. prorosyjską i tak dalej. To w związku z tym strategia będzie podobna, prawdopodobnie dalej będzie strategia polegała na ostrzeliwaniu miasta przez lotnictwo i systemami rakietowymi i być może dojdzie do uderzenia z dwóch kierunków, zachodu i, i, i ze wschodu na miasto celem zamknięcia pierścienia, a następnie rozpoczęcie zdobywania. To uważam będzie wielki błąd strategiczny Rosjan, dlatego że Kijów jest dużym miastem. Jeżeli mówimy o przeprawie przez Dniepr, jest tam tylko jeden wielki most, więc to trudno będzie. Mamy przykład, to Rosjanom osiągnąć ten cel polityczny i strategiczny. Więc mamy przykłady z historii, gdzie praktycznie w czasie drugiej wojny światowej były przepotężne straty po obydwu stronach, sowieckiej, jak również niemieckiej. Także zastanawiam się, w jaki sposób Rosjanie chcą osiągnąć ten cel. No i teraz pytanie, tak jak powiedziałem przed chwilą, na jakim, jak wielkość, jakiej wielkości mają odwody u, strona ukraińska i czy strona ukraińska jest w stanie dokonać przeciwuderzenia. Z mojego punktu widzenia, kiedy widzimy chwilowy zastój, a tylko walki na poziomie taktycznym, należałoby jak najszybciej zlikwidować zgrupowanie na wschód, na zachód od Kijowa, a później tymi siłami, które by rozbiły wojska rosyjskie w tym rejonie, przejść dalej do niszczenia kolejnego zgrupowania. Bo jeżeli Kijów z władzami politycznymi władzy ukraińskiej przetrwa, gdzie utrzymuje dzięki temu morale narodu ukraińskiego, ale też i wśród sił zbrojnych, to wtedy inny przebieg będzie miała ta wojna.
No tak, ale jest jeszcze problem na południu, ponieważ no, z tego, co się orientuję w ostatnich dniach, Ukraińcy próbowali troszkę kontratakować na południu, bo <clears throat> obawiają się utworzenia tak naprawdę kolejnej takiej quasi-republiki, która by pozwala, pozwalała Rosjanom jakoś zabezpieczyć, że tak powiem, politycznie tą kontrolę nad, Morze, nad Morzem Azowskim, czyli utworzenie tego pomostu lądowego.
Oceniając ruchy wojsk na podstawie tych informacji, które mamy, możemy przewidzieć czy ocenić, że właśnie strategia wojskowa polegała na jakby kierunkowych uderzeniach na wybranych kierunkach, ażeby osiągać cele polityczne.
Mhm.
I tutaj zgodzę się z panem redaktorem, że przede wszystkim głównym celem politycznym to był Kijów, ale też należy wspominać o tym, a też telewizja nasza, nasze różne kanały informacyjne, a nie tylko, ale i, i przedstawiały informacje z, z Rosji, z telewizji rosyjskiej, w której odbywały się różnego rodzaju debaty, gdzie dziennikarze i ci skupieni wokół dziennikarzy, którzy prowadzili te programy, pokazywali Ukrainę podzieloną. Być może jest to jednym z celów Putina podporządkować sobie Ukrainę Wschodnią, tutaj na kierunku tutaj Morza Czarnego stworzyć w jakiś sposób republikę separatystyczną, nazywaną często w mediach rosyjskich Noworosja. I pytanie też, co z terytorium zachodnim. Ja uważam w ten sposób, że to jest błąd polityczny, strategiczny Putina, ale jeżeli chodzi o rozbicie w ten sam, w ten sposób państwa ukraińskiego, i może się nie udać. Oby się ta cała operacja rosyjska nie udała, bo to też trzeba patrzeć na to z punktu widzenia bezpieczeństwa państwa polskiego. Jeżeli Ukraina przetrwa, to Polska ma wielkie szanse. Przypomnę tylko, szanowni państwo, wystąpienie prezydenta pana Zełenskiego w polskim parlamencie, gdzie użył takiego określenia, że stanowimy populację dziewięćdziesięciomilionową, mając na myśli Polaków i Ukraińców. Dlaczego, do czego zmierzam? Szanowni Państwo, jeżeli się cofniemy w historii wstecz, to do tej pory Polska jako jedyne państwo słowiańskie z różnym efektem walczyło z Rosją carską. W ogóle z Rosją, prawda? Od czasów Iwana Groźnego. Były czasy wzlotów i upadków i ostatecznie skończyło się też udziałem Rosji w rozbiorze Polski w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Zatrzy-, bolszewicy zostali zatrzymani na przedpolach Warszawy, ale za chwilę trzydziesty dziewiąty rok, wejście Rosjan na część terytorium państwa polskiego, a następnie w wyniku porozumienia między Wielką Trójką, tak, w Jałcie, Polska została podporządkowana pod wpływy przez państwa zachodnie, pod wpływy rosyjskie. I do tej pory jedyne państwo polskie walczyło z Rosjanami. Dzisiaj na razie to jest niepisany sojusznik, jakim jest Ukraina, a więc drugie państwo słowiańskie rozpoczyna skuteczną walkę o przetrwanie. Z tym, że dzisiaj, jak wielu chciałoby tutaj y, szybko podejmować decyzje w zakresie wsparcia militarnego Ukrainy, chociażby były dyskusje o, o, o ograniczenie lotów lotnictwa rosyjskiego w przestrzeni powietrznej. No, my jesteśmy dzisiaj w Sojuszu Północnoatlantyckim, który się podejmuje decyzje kolektywnie. I Polska z tego układu nie może się wy-, wyłamywać. Ale liczmy na to, że dostarczając pomoc przez Zachód, a w tym i Polskę, w zakresie utrzymania zdolności operacyjnych sił zbrojnych żołnierzy ukraińskich, armii ukraińskiej, jak również pomoc humanitarną, która idzie ze strony polskiej szerokim strumieniem, ale też i Zachodu, że to umożliwią przetrwać państwu ukraińskiemu, a to będzie miało w przyszłości podstawy nawet do wstąpienia Ukrainy do sojuszu, a więc krótko mówiąc do zwiększenia bezpieczeństwa państwa polskiego w przyszłości.
No tak, bo utworzymy tutaj taki istotny, że tak powiem, przyczółek, który nam będzie zabezpieczał południe, jeśli chodzi o ewentualne działania rosyjskie. To, to jest bardzo istotne i to należy brać pod uwagę. To ja chciałbym troszkę przejść, skoro tak płynnie przeszliśmy do polskiego bezpieczeństwa, Do tego, jak bezpośrednio my w tej chwili powinniśmy przekładać tą, tą wiedzę czy tą naukę, która płynie z konfliktu, no, mając w świadomości również to, że no, i warunki terenowe, i w ogóle ogrom tego obszaru, na którym w tej chwili jest prowadzony konflikt, no jakby nie przekłada się bezpośrednio na, na to, co możemy zrobić, czy czego możemy się spodziewać na, na wschodnich granicach Polski, gdzie, gdzie ta szerokość frontu i głębokość frontu też będzie zupełnie inna.
Paradoksalnie wojna na Ukrainie spowodowała jakby zjednoczenie wysiłku polskich elit politycznych w zakresie przygotowania państwa polskiego na wypadek agresji ze strony sąsiada wschodniego. Jest to, uważam, w tej chwili bardzo ważne wydarzenie, jakie miało miejsce kilka dni temu, kiedy nasz parlament przyjął ustawę o obronie ojczyzny, gdzie wszyscy praktycznie zgodzili się, tutaj pamiętam głosowanie, gdzie miało być chyba posłów czterystu pięćdziesięciu pięciu, czterystu pięćdziesięciu posłów było za, a więc zdecydowana większość parlamentarzystów przyjęła tę ustawę. Jest to wielki krok w zakresie zwiększenia bezpieczeństwa państwa polskiego. To jest z poziomu politycznego. Yy, uważam, że powinniśmy to jako wojskowi podkreślać, zwłaszcza, że też jest zgoda do poziomu wydatkowania, a więc wysiłku państwa, finansowego wysiłku państwa w zakresie rozbudowy sił zbrojnych
No tak i zwiększenia tego wysiłku.
i zwiększenia tego wysiłku. Następnie z punktu widzenia wojskowego uważam, że jest potrzebna nowa strategia wojskowa, która uwzględniać będzie w swoich treściach zagrożenia ze strony Federacji Rosyjskiej, ale też ich charakter prowadzenia wojny. Szanowni Państwo, nie możemy lekceważyć doświadczeń z Syrii, a tym bardziej z Ukrainy, że to jest wojna, jak niektórzy mówią, starej generacji, a ja też zadaję pytanie niektórym kolegom wojskowym, a na czym polega wojna nowej generacji? Kiedy widzimy, że ta wojna niesie ogrom zniszczeń. Rosjanie wykorzystują i duże zgrupowania uderzeniowe, jeżeli chodzi o potencjał, ale również używają dużej ilości lotnictwa, systemów rakietowych, jak również artylerii do niszczenia nie tylko obiektów, ale również cywilnych, wojskowych, ale również niszczą obiekty cywilne. To zadać sobie pytanie, to w końcu jaki ten charakter jest tej wojny? Często mówiliśmy i słyszeliśmy o wojnie hybrydowej. To, co szef Sztabu Generalnego Gerasimow podkreślał w swoich, w czasie swoich wystąpień w Akademii Nauk Wojennych w Moskwie, kiedy uczestniczył w różnego rodzaju panelach, kiedy pierwszy raz, bodajże to było w dwa tysiące trzynastym roku, mówił o wojnie hybrydowej i mieliśmy tutaj przykład zastosowania jego poglądów w czasie konfliktu ukraińskiego, a więc tutaj krótko mówiąc konfliktu krymskiego. Czy się nie sprawdziło? Sprawdziło się. W dwa tysiące dziewiętnastym roku On to wojnę hybrydową uzupełnił w swoim wystąpieniu o konieczność prowadzenia uderzeń na, na cele w głębi strategicznej państwa, a jednocześnie niszczenie jednostek, które stawiają opór, yy, które wystawiały opór wojskom radzieckim. Tak to się w tej chwili dzieje. I oczywiście on mówił w ten sposób, że bazując na doświadczeniach z Syrii, Rosja zbyt późno rozpoczęła pracę nad bronią precyzyjnego rażenia i nad samolotami bezpilotowymi, gdzie są w tyle z Amerykanami, z światem zachodnim. I to jest prawda. I dzisiaj, jeżeli patrzymy na przebieg, obserwujemy przebieg zdarzeń, które są prowadzone w wyniku tej wojny, to są potężne straty wśród ludności cywilnej. Czym się różnią uderzenia amerykańskich wojsk od rosyjskich? Amerykanie dysponują bronią precyzyjnego rażenia już od konfliktu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku od pustynnej burzy, gdzie dziennikarze mogli obserwować skuteczność rakiet, kruzów lub innego, gdzie trafiali praktycznie w punkt drzwi lub okno budynku. Rosjanie takich systemów nie mają. Rozpoznając obiekt wojskowy, dokonują ostrzału artyleryjskiego przede wszystkim systemami rakietowymi, gdzie przy tym, jak jest dopiero przy uderzeniu powierzchniowym, są potężne straty, to liczą na to, wśród ludności cywilnej liczą na to, że też zostanie zniszczony ten obiekt wojskowy. I tym ta jest różnica. Że przy uderzeniach amerykańskich takich strat ludności cywilnych w obiektach cywilnych nie ma w porównaniu to, co robią Rosjanie.
Ale czy to nie jest przemyślana strategia, czy to jest tylko...
To jest strategia przemyślana. Na pewno po to się prowadzi działania wojenne, do rozbicia przeciwnika. Jeżeli nie mam skuteczniejszych metod jego niszczenia tych wybranych punktów, a więc selektywnego, chirurgicznego więc niszczenia obiektów wojskowych, wykorzystuję to, co mam. Tutaj zgadzam się z doktorem Bartosiakiem, który w jednym z swoich wywiadów powiedział, że Rosjanie jako armia lądowa to są na dobrą sprawę armią artyleryjską. Ja się zgadzam w stu procentach z panem doktorem, dlatego że widzimy dzisiaj, jaka struktura jest w wojskach lądowych Federacji Rosyjskiej, w brygadach pancernych i dywizjach i w jaki sposób oni działają. A więc zwiększyli ilość dywizjonów, jeżeli w brygadzie zmechanizowanej bądź pancernej, nawet zmotoryzowanej, znajdują się od dwóch do trzech dywizjonów, a więc dywizjon starych systemów Goździk, dzisiaj nowym S T A M jeden, jak również pozostałe są dywizjony rakietowe typu Grad lub inne. To jest na poziomie brygady, a więc krótko mówiąc, to jest potęga ognia. Jeżeli mówimy na poziomie dywizji, tam mamy już brygadę artylerii, prawda, już znacznie większą ilość tych y, środków artyleryjskich, a później na poziomie armii mamy brygadę artylerii, brygadę rakiet taktyczno-operacyjnych. Proszę sobie wyobrazić na odcinku dwudziestu kilometrów użycie takiej masy artylerii, która toruje drogę wojskom pancernym zmechanizowanym. I zadaję znowu, znowu pytanie, czy to jest wojna nowej generacji, czy starej generacji? Uważam, że jest to lekcja do odrobienia przez naszych oficerów, generałów w sztabie generalnym i w dowództwach.
No dobrze, ale To jak my mamy się przygotować na konfrontację z takim przeciwnikiem? Bo tu zgodzę się, że ta koncepcja, że tak powiem, nasycenia ogniem artyleryjskim w rosyjskiej armii, ona ewoluuje raczej w górę niż, niż rozwija się w stronę.
I to prędko się nie skończy.
No, z przyczyn, o których Pan wspomniał, chociażby ze względu na różnice technologiczne. No, jak nie można iść w jakość czy precyzję, tak, to trzeba iść.
To idą w ilość. Ja często powtarzam, że ilość musi iść w parze z jakością. Ilość i jakość musi, musi uwzględniać przede wszystkim obszar czy rozległość, rozległość teatru działań wojennych, długość granic, długość linii, przepustowość terenów, w jaki sposób i tak dalej, i tak dalej. Później efektywność naszych środków. To są wiele czynników i tutaj, jak powiedziałem przed chwilą, potrzebna jest strategia wojskowa dla Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej, zatwierdzona przez władze polityczne, a strategia powinna wynikać z celów politycznych, które są określone, chociażby w Konstytucji naszej, gdzie zadania są wskazane dla Sił Zbrojnych Rzeczpospolitej w artykule dwudziestym szóstym ustęp pierwszym, a następnie w artykułach dla prezydenta. To nie ulega wątpliwości, że część tych celów politycznych wynika z naszej konstytucji, a mogą być dodawane jeszcze z racji tego, że zmieniającej się sytuacji politycznej, geopolitycznej, geostrategicznej w tej części Europy, politycy mają prawo, a więc obowiązek takie cele formułować, a wojskowi dostosować strategię, żeby zapewnić osiąganie tych celów politycznych. Ale strategia również dyktuje sposób realizacji celów strategicznych i osiągania, a więc określa taktykę i wskazuje, też powinna wskazać, jakie środki walki, to co mówimy, to jakość, uzbrojenie i tak dalej. Te trzy rzeczy, strategia, taktyka i środki walki, muszą być zaprogramowane w sztabie generalnym. I dzisiaj, jak wspomnieliśmy przed chwilą, mówiąc o czynnikach politycznych, gdzie władze polityczne Rzeczpospolitej i nie tylko władze, bo i opozycja doszły do konsensusu, że należy rozpocząć wspólne działania w zakresie zwiększenia bezpieczeństwa państwa polskiego. Zwiększając budżet, znacznie budżet, gdzie wskazane są w ustawie poziomy liczebności sił zbrojnych, w tym wypadku tak zwane wojska operacyjne, a ja mówię, że to i wojska obrony terytorialnej są również wojskami operacyjnymi, a więc sił zbrojnych dwieście pięćdziesiąt tysięcy plus pięćdziesiąt tysięcy obrony terytorialnej, Przed sztabem generalnym stoi wysok, wysoka poprzeczka. Ja, szanowni państwo, panie redaktorze, nie chciałbym się tutaj wymądrzać, co ma zrobić szef sztabu, a ufam, że generał Andrzejczak i jego zastępcy, jak również pozostali dowódcy, generał Mika, dowódca generał Piotrowski, yy, wiedzą, co mają robić. I to jest wielkie zadanie i wielki w tej chwili wysiłek przed nimi, bo trzeba założyć, że yy, ten wysiłek będzie musiał być rozłożony na kilka lat. Nie da się zbudować ze stu tysięcy, trzystu tysięcy armii w ciągu jednego roku.
Ważne jest też stworzenie systemu, w jaki sposób te środki wydawać. Na pewno, szanowni państwo, będzie dużo pomysłów, jeżeli chodzi o struktury, rozmieszczenia wojsk. Odezwą się lokalne władze samorządowe, chcą mieć brygadę pancerną, batalion, kompanię. Odezwą się również specjaliści i wojskowi, niewojskowi, czy kupować samoloty, czy obronę przeciwlotniczą, rakiet, przeciwrakietową, czy ilość czołgów. Szanowni państwo, pozostawmy to sprawy wojskowym, ale też i czynnikom politycznym, bo też musimy brać pod uwagę, że przy wielkim programie zbrojeniowym władze polityczne powinny mieć, a wręcz muszą mieć wpływ na to, co się tworzy w siłach zbrojnych.
No tak, ale też przynajmniej moim zdaniem no, tu potrzebny jest pewien konsensus i ustalenie tych, tych, tak jak pan powiedział, strategii, tych zasad na długie lata, żeby nie okazało się, że wraz z zmianą władzy, co się niestety w Polsce zdarzało, zmienia się koncepcja obrony kraju i w związku z tym, że tak powiem, stare ustalenia, czy też stare osiągnięcia zmierzające w jakimś kierunku są zaprzepaszczane, bo, bo nowa władza postanawia iść w innym kierunku, żebyśmy... Jak, bo myślę, że tu jest największe wyzwanie na tym poziomie.
Szanowni Państwo, panie redaktorze, sądzę, że ten, z tego konfliktu rosyjsko-ukraińskiego płynie lekcja, no nie tylko dla y, społeczeństwa zachodniego, społeczeństw zachodnich, ale również dla nas, y, Polaków.
Mhm.
Co się Putinowi udało? W ten sposób powiem. Przede wszystkim Putinowi się udało zjednoczyć Rosjan, a może inaczej, obywateli państwa Ukrainy, mówiąc, którzy mówią dwoma językami. Część społeczeństwa mówi po rosyjsku, a część używa języka ukraińskiego. Dzisiaj Putinowi to się udało zjednoczyć ludność ukraińską, bo tak to widzimy.
No stworzył tak naprawdę y, świadomość narodową.
Dosłownie. Ale drugie, co z punktu widzenia dla Polski należy oceniać, zjednoczył polskie elity polityczne w zakresie przygotowań państwa polskiego na najgorsze, no trzeba się liczyć, tak nawet Amerykanie, chociażby były sekretarz generalny Ferguson, generalny NATO ocenił, że kolejnym krokiem Putina w wypadku powodzenia tu, na obszarze Ukrainy, będą kraje bałtyckie i Polska. Rosjanie będą dążyć do odbudowy stref wpływów z okresu sowieckiego. Na pewno bez części tutaj Niemiec Wschodnich, ale na pewno by chcieli stworzyć tą strefę buforową dla siebie i, i oprzeć ją o rzekę Odrę.
Ja myślę, że to jest całkiem niezłe podsumowanie, w sumie optymistyczne, bo sugeruje, że po pierwsze mamy jeszcze wybór, a po drugie, że mamy w tej kwestii jakiś konsensus, patrząc na, na sytuację w Polsce i, i w jej otoczeniu. Także myślę, że to całkiem zgrabnie, nie powiem, że zamyka, ale na dzień dzisiejszy kończy naszą, naszą rozmowę. Także dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Dziękuję również państwu i zapraszam na kolejne skanery Defence dwadzieścia cztery.